Karp jest bardzo ważny. Kupić karpia i to takiego dużego karpia, dwa kilo, żeby zostało jeszcze na następny dzień, żeby można było <laughs> go zjeść.
A bushels of fun. Now the jingle hop has begun.
No najważniejsze to chyba kupić dobrą choinkę. Taką porządną na trzy metry, żeby się dobrze zmieściła, przyozdobić całą chatę.
And prancing in Jingle Bell Square in the frosty air.
Chłopaki, najważniejsze na święta jest, jest galeria. Jedna, druga, trzecia. Nie wiem, czy wiecie, Jurowiecką teraz otworzyli.
A, no.
Nie ma galerii, nie ma prezentów, nie ma świąt. To dla babci, dla Zosi, dla Gieni. Ja myślę, że bez, bez galerii dzisiaj nie ma świąt.
Feet a jingle around the clock. Mix.
Słuchajcie, przede wszystkim es em esy życz-, trzeba wysłać, życzonka, zdrówka przede wszystkim, bo jak zdrówko, to wszystko inne będzie. E, opłatek najlepiej w mięsnym albo gdzieś tam w jakimś innym spożywczym kupić, to podstawa jest, nie? Zapraszamy na spotkanie z prorokiem.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun.